Hejka perełki, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić osobę bez nazwy, czyli takiego na przykład Delta User, czyli takie, co chodzą po czatach i udają hakera. A więc tak, żeby stworzyć taką postać, no to musimy stworzyć sobie nowego użytkownika.
She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby, all on her own.
No dobrze, no i tak zapomniało mi się o tobie, Zosiu, przepraszam.
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
No dobrze, no i teraz tak. Musimy oczywiście usunąć tego naszego użytkownika.
Somebody's got you,
Ale zanim to zrobimy, no to tutaj już od razu wpisujemy ten swój nick i hasło. No to tak, teraz go usuwamy. No i teraz klikamy tak. Tutaj się już zaczynamy logować i tutaj szybko klikamy tak. No i tutaj jak się zalogujemy, no jak wejdziemy na jakiś czat, no to ogólnie już nam powinno pisać, że to jest użytkownik usunięty, jak na przykład dla nas, że my tak będziemy widzieć, ale inni, no to właśnie będą widzieć osobę bez nazwy, czyli na przykład wejdę do swojego pokoju.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when
No i tutaj też wejdę do swojego pokoju.
No one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
No ale oczywiście mi tak laguje, że nawet wejść nie mogę, no ale trudno.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Dobrze, tutaj podejdę, żebym się widziała. No jak widzimy, no to tutaj mam już osobę bez nazwy, której nie widać nazwy. Jak na nią klikniemy, no to normalnie będzie, że właśnie użytkownik usunięty. No ale tak, bo po czatach możemy chodzić, możemy do wszystkich pisać normalnie i wszystko możemy normalnie robić. Na przykład tak jak tutaj, to mogę normalnie napisać. Tylko że jeżeli się już wylogujemy, no to już się nie zalogujemy na to konto, ponieważ no ono się po prostu normalnie usunie.
She tells him,
Dobrze, więc myślę, że to trochę pomocne było i wiecie, że jak są takie osoby na czatach, no to to nie są hakerzy, tylko właśnie takie osoby po prostu sobie tworzą takie konta. No i tak, oczywiście, bo jako że się zbliża Wielkanoc, no to wam życzę wesołych świąt wielkanocnych. No i pozdrawiam ciebie, Zosiu.
O, dziękuję.
Pozdrawiam też moją kuzynkę Kingę i Amelkę też pozdrawiam. No i to by było na tyle w tym jakże pięknym poradnikowym odcinku. I wiem, że może trochę chaotycznie mówiłam, no ale no trudno. No to się widzimy w następnym odcinku, no to pa.